Ja zrzucam te wszystkie, te, te wszystkie zawirowania z ostatnich dni, powiedziałbym, na karb takiego niedoświadczenia pana marszałka Hołowni, który chyba jeszcze nie wie, jak toksyczne bywają relacje z Prawem i Sprawiedliwością czy z tą skrajną prawicą. Pan marszałek, nie wiem, czy w jakimś, ma jakieś zbyt dobre serce, czy jest naiwny, ale naiwność w polityce jest bardzo niebezpieczna. Myśli, że może coś ugrać, czy może się jakoś dogadać z Jarosławem Kaczyńskim. Jarosław Kaczyński chce tylko jednego: powrotu do władzy i będzie wszystkich traktował e, instrumentalnie, a szczególnie instrumentalnie będzie traktował amatorów i naiwniaków, a na takiego dzisiaj wychodzi pan marszałek Hołownia, który myśli, że być może dojdzie do jakiegoś przesilenia albo no. przynajmniej łagodnego spojrzenia Prawa i Sprawiedliwości na zbliżające się zmiany na fotelu marszałka.